Dzień dobry wszystkim kochanym czytelnikom naszej gazety, naszym beneficjentom. Mamy za sobą ciężki rok, kolejny trudny rok, kiedy nad naszymi głowami wisi ciągle wojna, ciągle jeszcze tocząca się wojna za naszymi granicami, że ciągle nam tutaj grożą jakieś kolejne mutacje koronawirusa i trzeba się szczepić i chronić, <clears throat> że ciągle jeszcze wśród nas jest tyle, tyle podziałów, tyle niechęci. No ale zbliżają się te nasze piękne, najpiękniejsze w naszej kulturze święta, święta Bożego Narodzenia. I życzę Państwu wszystkim, żeby te święta przyniosły dużo radości, żeby zapomnieć o tych wszystkich kłopotach, o tych wszystkich podziałach i niesnaskach, żeby nad tym świątecznym stołem zapanowała właśnie też ogromna życzliwość i miłość wzajemna naszych krewnych, naszych bliskich, naszych przyjaciół. Żeby to były takie właśnie piękne święta, takie jak powinny być w naszych domach. Wszystkiego najlepszego.